Wiele razy słyszałem, że ten smak to prawie jak baśń tysiąca i jednej nocy. Dzisiaj zdradzę Wam tajemnicę na sekretny krem z pieczonego buraka. Michał Bałazy, witajcie na szlaku smaku. Do przygotowania tej potrawy potrzebujesz kilka buraków, kozi ser nada cudownego smaku, nieco prażonej cebulki, zieleninka, w tym wypadku natka pietruszki i element zwieńczający całość, olej rydzowy. Od czego zaczynam? Zaczynam od folii aluminiowej. Dzisiaj będzie miała kluczowe znaczenie. Dlaczego folia aluminiowa? Dlatego, że zatrzyma cały smak, cały aromat i sok w burakach. Buraków nie obieram, jedynie myję i pakuję w folię jak prezent pod choinkę. Tak przygotowane buraki wkładam do naczynia żaroodpornego, a następnie umieszczam w piekarniku rozgrzanym do stu osiemdziesięciu stopni na czterdzieści minut. Ok, buraki gotowe. Odkładam, niech przestygną. W międzyczasie podgrzewam bulion, a bulion to nic innego jak rosół z niedzielnego obiadu. Został, dzisiaj go wykorzystam. Do garnka trafia ćwiartka masła. W międzyczasie przygotuję czosnek. Miażdżę i siekam. Buraczki zdążyły już przestygnąć, trzeba je będzie obrać. I tutaj przydadzą się rękawiczki. Buraki udało się obrać, nie był to łatwy wyczyn, ale czego się nie robi, prawda? Kosteczka. Co to znaczy kosteczka? Tak mniej więcej centymetr na centymetr. Te, które są już pokrojone, trafiają do garnka. Masło zdążyło się sklarować, jest idealne. To jest dobry moment na to, by dodać czosnek. Podsmażone buraczki zalewam gorącym bulionem. Ale tylko tyle, by przykrył górną warstwę warzyw. No i to jest prawie to, bo przecież obiecałem Wam, że będzie krem. Trzeba zblendować. Róbcie to bardzo ostrożnie, tak żeby po przygotowaniu potrawy nie trzeba było malować kuchni. Okej, gotowy. Krem z buraka sam w sobie jest już bardzo smaczny, ale naprawdę dobry będzie dopiero, kiedy go sfinalizuję cudownymi dodatkami. A cóż to będzie? Wspominałem Wam o kozim serze.
Ja bardzo lubię kozi ser, więc dam sobie sporo. Nawet więcej niż sporo. Dosłownie kilka kropel oleju rydzowego. Suszony majeranek. Nieco prażonej cebulki. Nie byłbym sobą, gdybym nie dodał chociaż odrobiny zielonej pietruszki. Świeży pieprz. A jakże? Gotowe. To bardzo prosta, ale zarazem bardzo wykwintna zupa. Krem z pieczonego buraka. Przepis jak zawsze w opisie filmu. Ja zapraszam po mnóstwo inspiracji na kanał Na Szlaku Smaku. Będzie mi bardzo miło znowu Was gościć w kolejnych odcinkach programu. Do zobaczenia. Wszystkiego smacznego. Cześć!